Dzisiaj, teraz, pam! Mam dla was orędzie. Ludzie się mnie pytają, proszę o orędzie. Kurwa. No nie mogę, no nie mogę, no. Naćpają się tych internetów, a tam wszystkie te pseudogóry podszywają się pod Mesjasza i dają orędzia, nie? Jeszcze to takie, wiecie, jakie to orędzia są? Że w tle jest morze, jak oglądasz ekran, to jest morze, góry albo jakieś skowronki. Na tym lecą litery jak z Gwiezdnych Wojen, nie? To orędzie po polsku, po angielsku i on to se cyta. I to jest od niego orędzie. No to nie od niego, Jezus mu podyktował przez telefon i on se zapisał i wam to daje, a wy... O, kurwa. Ćpacie to aż wam, kurwa, uszami wychodzi. I mnie proszę, żebym dał orędzie. No ja pierdolę, no. Nie, nie dam wam orędzia. Nie. I nie wierzcie w te orędzia. To nie jest nic złego w tych, wiecie, ja tam bardzo nie zagłębiałem się w to, ale z tego, co tam tak pobieżnie, to nie ma nic złego w tych orędziach. To są takie modlitwy, takie, o, wiecie, co by powiedział Jezus, jakby żył. Przekaz channelingowy od Jezusa, nie? I takie asekuracyjne. Tak, tylko że w tym jest właśnie niebezpieczeństwo, bo jeżeli jest coś kłamstwem, to to kłamstwo najczęściej jest czarne i ty to widzisz, a jeżeli jest takie półkłamstwo, takie kłamstewko, coś niedopowiedziane i takie podszywanie, no to nie jest wskazane. To by nie było nic przeciw, nie miałbym nic przeciwko tym orędziom, jakby to się nazywało moja improwizowana modlitwa. O, czego tak nie nazwiecie, tylko przekaz od Jezusa, orędzie od Jezusa na 2016. I tam pani cyta, nawet ledwo sam cyta, no ja też mam problem z czytaniem, no to nie wiem, no to 10 razy sobie to przeczytaj, to orędzie swoje i tam se odcytaj. Czy po polsku, czy po angielsku, czy po chińsku, no. Ćpają to gęby otwarte i o. I to są dla was nauczyciele. No. Wy po prostu rozumu nie macie. Kościół się mnie pyta, sugeruje mi, że tam już się nie wydurniaj, dość tego mizdrzenia, pizdrzenia, nie? Żebym przeszedł do konkretów. Mizdrzenie, pizdrzenie dopiero będzie, jak będę robił pompki na taboretach. No to będzie filmik specjalnie dla pań. O, kamera pod spodem, a ja pompki będę robił. <laughs> No. Nie no, żartuję. <clears throat> Proszę mnie, żebym o konkrety, o konkrety. No to ja się pytam was. Ja się pytam ciebie. Czy ty masz miód w uszach? Ja powiedziałem taki konkret, że na tej zasranej planecie, gdzie psy dupami szczekają, że diabeł rządzi, ja już powiedziałem taki konkret, że nikt na tej planecie wcześniej ani po mnie nie powiedział. Podszywając się coś tam, kurwa, coś tam próbowali, nie? Że Mesjasz jest, nie, tam tego. Nikt tego nie... Ja wam przekazałem coś, co dla mnie to jest, no po prostu diament, najważniejsze. A gościu się pyta, co jest, czym konkrety, co adres chcesz? Adres chcesz, czy co chcesz? Czym zapierdalał, nagrał sobie film, jak chodzę po wodzie, czy o co chodzi? <clears throat> Jakieś nauki, przekazy od Jezusa. Nie, no nie, spokojnie, nie będę się nakręcał, spokojnie, nie bójcie się, ja nie pojadę jak stonoga po wyborach. Ale nieraz po prostu tak tracę cierpliwość do ludzi, naprawdę, to jest masakra, no, masakra. Ja sobie po prostu uświadamiam, ja wiem, że bez takiego konkretnego wsparcia od niebios, no mam, nie ukrywam, dziękuję Panie, naprawdę mam i wiedzie mi się dobrze, nie narzekam, i jest zdrowie, i są fazy, i jest łączność, nie? Dziękuję za to, co mam, ale bez takiego konkretnego, mocniejszego wsparcia z niebios, wiecie, o co chodzi, to ja do was nie dotrę, nie jestem w stanie się przebić przez ten internetowy chaos, tych mitomanów. Ja nie jestem w stanie, ja nawet nie chcę między tym gównem się łokciami przepychać. Także mnie nie proście o jakieś orędzia, nie będzie żadnego orędzia, no. Jak nie spełniam waszych oczekiwań, to po prostu mnie nie oglądajcie i tyle, no. Ja wam mogę jedynie opowiadać o swoich przeżyciach, które doświadczam poza ciałem. Tyle. I jeżeli ty coś z tego weźmiesz, no to spoko. Ale to nie będzie tak, że tu. Wy nie wierzcie, że Jezus daje takie orędzia na 30 stron. Mesjasz jest bardzo oszczędny w słowach. On jak mówi zdanie, to zanim skończy to zdanie, to to zdanie już masz w sercu. To są złote słowa. Poczytajcie nawet Ewangelię. Tam jest króciutko, jak on coś powiedział, to po prostu wszystkim o. Kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. Na przykład, nie? A kurwa wszystkim fujary o tak, o, kamienie opadły. I dalej powiedział.
Jak oni cię nie potępili, to ja cię nie potępiam. Króciutko, tak esencjonalnie mówił, nie? A nie jakieś wypociny na 30 stron. Ludzie, weźcie się klepnijcie z tymi orędziami. A wy, którzy głosicie te orędzia, nie podszywajcie się pod Mesjasza, tylko po prostu nazywajcie to moja ta improwizacja, moja modlitwa. Nie. Co by powiedział Jezus, jakby żył? No. A żyje. <laughs> No, tak, jeszcze zróbcie orędzie na temat chemii trialsa, to jak przypierdolę, to pozamykacie te wszystkie kanały strakane i tyle będzie, nie? No.